Na pięć razy Gracuś case'a.
No to na ile?
Na jeden. Chcesz spróbować? To są albo trzy super dobre itemy, albo trzy super słabe. Zamykamy oczy, proszę. Gościu! Zobacz.
Pięćset.
Zobacz to.
Pięć setek.
Gracuś case. Nie no, ja... ja... Karambita? Dobra, Karambit Tiger Tooth. Gracjan mówi, że trafia Karambita. Jak ty jesteś niemożliwy, człowieku. Co, co ty zrobiłeś? Ja też zrobiłem skrzynkę Medgra i spróbujmy może moją, ale w mojej też może być fatalne. Albo procenty też są tragiczne. Znaczy jest, jest dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem procent szans na meduzę. Jakieś procenty są, nie? Ale myślę, że...
Mogłeś
Gościu! Piona! Dobrego moje. Błagam. Otworzył to. On to otworzył. Ja pierdzielę! Jakie to jest genialne dziecko! Co tu się stanęło znowu? No nie wierzę w ciebie, kurde, dawaj pyska znowu. Jakie to jest... Ma... Mama, znowu Dragolora trafił, nie? Dragolora trafił.
A ile od tego będzie miał?
Podzielimy się, co? Nie no. Otworzyłeś?
Zamknij oczy!
Czemu ty to otworzyłeś?
Jestem.
<laughs> Jest! Już nie miałem tego, już miałem tego nie otwierać, gościu! Dobrze, trzeba... Jest! Jest! Dawaj, dawaj buziaka.
Jeszcze raz.
Czekaj, czekaj, bo trzeba napisać, że trafiłeś Dragolora, gościu.
G, R, A,
Gracuś? V dwa.
trzy.
Gościu, ty, ja, ej, słuchajcie, my mieliśmy otworzyć tylko pięć tych skrzynek, no nie? Bo wybiliście tam pod tamtym filmem siedemnaście tysięcy łapek i za każde trzy i pół tysiąca miała być jedna skrzynka Mewtwo. On sam otworzył trzy jeszcze i trafił Dragolora.